Nikt tego nie wie, nie mam zielonego pojęcia, skąd w moim domu pojawiła się płyta z Croc 2. Pamiętam tylko, że nagle stała na półce, a ja jako dzieciak wciągnąłem się w ten świat po uszy. Druga część wyszła w lipcu 99 roku na PlayStation, a chwilę później w 2000 roku na PC-ta. Grę zrobiło Argonaut Software, ci sami ludzie, którzy kiedyś odpowiadali za Star Foxa, a wydało finalnie Fox Interactive. Fabuła? Croc, mały krokodyl wychowany przez Gobbos, wyrusza na kontynent Mainland, żeby odnaleźć swoich rodziców i znów stanąć naprzeciw barona Dante. Struktura była prosta. Hub z czterema wioskami, misje ratowania Gobbos, bossowie i znajdźki. Od kryształów przez puzzle aż po sekretny piąty świat. Najbardziej w pamięć wbiła mi się eksploracja. Jako dzieciak sprawdzałem każdy kąt, czasem frustrując się, że próbuję wskoczyć tam, gdzie po prostu nie dało się wejść, ale te momenty, kiedy odkrywałem ukryte przejścia czy sekrety, wynagradzały wszystko. Do dziś pamiętam ten dreszczyk, kiedy pierwszy raz wpadłem do studni i znalazłem dodatkowe znajdźki, albo satysfakcję z trudniejszych elementów zręcznościowych. Gameplay miał swoje bolączki. Kamera i sterowanie potrafiły doprowadzić do zakłopotania, co potwierdzają też recenzje z tamtych lat, ale muzyka i kolorowa oprawa dawały tyle klimatu, że trudno było się oderwać. Sprzedażowo Croc 2 nie był hitem na miarę Crasha czy Spyro. W 2000 roku miał na liczniku około pół miliona kopii na PlayStation 1. Niestety nie udało mi się znaleźć, ile sprzedano w wersji na PC-ta. A jednak dla takich graczy jak ja ta gra była czymś wyjątkowym. Co ciekawe, w tym roku wyszedł remaster Croc Legend of the Gobbos i studio oficjalnie mówi, jeśli dobrze się sprzeda, kolejny w kolejce będzie Croc 2, więc kto wie, może za chwilę znowu zanurzymy się w te zakręcone, kolorowe wioski Gobbos. Dzięki za uwagę i do następnego.